Projekt realizowany w ramach współpracy MOAK-u, Restartujemy Kulturę. Spacer historyczny po Zabłudowie. Zazwyczaj zachwycamy się wielokulturowością Podlasia, ale bardziej w aspekcie Białegostoku, Tykocina czy też Supraśla. Natomiast Zabłudów jest takim miastem często pomijanym i trochę zapomnianym. Dzisiaj chcemy temu miastu przywrócić trochę blasku. Będzie okazja zobaczyć Zabłudów trochę z innej strony, zobaczyć miejsca, których już nie ma, a które świadczą o tym, że ten Zabłudów też był miastem wielokulturowym.
Chcemy pokazać parę miejsc. Nie pokażemy wszystkich. Zabłudów jest zbyt ciekawym miastem, żeby ogarnąć to w 2 godziny albo nawet 3, może nawet tydzień. Zobaczymy ciekawy kościół, zobaczymy rynek. Z moich technicznych takich ciekawostek najbardziej interesujący synagogę. Do synagogi mamy pewną niespodziankę, bo zobaczymy ją od środka. Zobaczymy też cerkiew, a na koniec wrócimy do parku.
Spotykamy się z naszymi mieszkańcami, aby poznać historię Zabłudowa, nieodkryte wcześniej historie, dowiedzieć się więcej o naszych przodkach, o naszej kulturze. I tak jak dzisiaj widzimy, jest nas liczne grono, które mimo pogody, która nie sprzyja spacerom, poświęciło ten czas, aby wspólnie z nami razem odkrywać ziemię zabłudowską.